Biograf Tito, Dedijer, historyk, którego miałem szczęście znać, napisał bardzo ciekawą i piękną książkę o zamachu w Sarajewie. Utwór tylko historyczny, ale on pierwszy zauważył, kim byli ci chłopcy, którzy zrobili zamach, jak to się stało. Dowiedzieliśmy się szczegółów, które zawsze się wiedziało. Zamach w Sarajewie spowodował pierwszą wojnę światową. Ale jak się odbył ten zamach? Kim byli ci chłopcy? Przecież to byli chłopcy z normalne ze szkoły. Oni mieli po, po osiemnaście, dziewiętnaście lat, siedemnaście. Dlaczego oni y, dokonali tego zamachu? Kto im dał broń do ręki? Bo przecież sami byli tak biedni, że nie mogli kupić broni, żeby wykonać ten zamach. Za nimi stała oficerska organizacja Czarna Ręka. Też ciekawe, wspaniałe, że właśnie ta organizacja potrafiła wykorzystać tych chłopców. Jak się odbył sam zamach, jak to się stało, że zupełnym przypadkiem zginął arcyksiążę Ferdynand, po prostu dlatego, że jadąc tym odkrytym wozem razem ze swoją żoną, z następczynią tronu, wjechał nie w tą ulicę. I w związku z tym adiutanci zaczęli domagać się od szofera, żeby on wycofał się i jechał tą drogą, która była przemyślana. To nie była ta droga, która była wcześniej ogłoszona. No i jak on się zaczął cofać, to akuratnie trafił na Gawryła Pryncypa, który stał dosłownie o trzy kroki. I mógł wystrzelić, przecież był amatorem kompletnym. Gdyby była trudniejsza sytuacja, wcale by zamach nie doszedł do skutku. Tym bardziej, że zabił cesarzową. No i potem właśnie najbardziej zdumiewająca rzecz, którą właściwie w naszych czasach nikt nie zna. W naszych czasach, gdzie jest tyle zamachów, tyle politycznych zabójstw, nie jest możliwe, żeby się stało to, co zrobili ci chłopcy. Gawryło Pryncyp i, i, i ci zamachowcy napisali do dzieci, że za, do dzieci zamordowanej następczyni tronu, że oni nie chcieli tego, że oni przepraszają, że ona nie była, że to, że to się stało przypadkowo. To nie jest Dostojewski, to jest zupełnie jakiś inny świat jeszcze się otwiera. I pomyślałem, że to właśnie ten, ten, ten Czabrynowicz, który nagle Jak go zaczynają gonić, wskakuje do wody, bo tam jest taka ocembrowana do dzisiejszego dnia mała taka rzeczułka, ale ledwie tam coś płynie na dnie. I oni wszyscy mieli truciznę. On zażył truciznę, popił wodą. Ale nie wiedział o tym, że to niestety jest trucizna przedatowana i wcale nie podziałała. Także to są po prostu najlepszy scenarzysta nie może ułożyć lepszej historii na ten temat, jak to, co ja dowiedziałem się z książki Dediera. Zapaliłem się szalenie, żeby to zrobić. No znowu jakieś inne przyszły projekty i to się rozpłynęło. Bardzo żałuję. Wydaje mi się, że to był temat i coś więcej niż temat. Jakby dusza tego wydarzenia była bliska tego wszystkiego, co my znamy z Kordiana właśnie, co znamy z dziadów, co znamy. Ci chłopcy to byli, to były takie postacie. To byli ostatni romantycy.